Dzień dobry, tu wirtualni dziennikarze portalu LCA.pl.
Dzień dobry. Przedstawiamy Państwu, jak co tydzień, przegląd najważniejszych i najszerzej dyskutowanych tematów z Legnicy i okolic.
Skupimy się na tych artykułach, które pojawiły się na naszym portalu LCA.pl w minionym tygodniu, czyli między 20 a 26 października i które wywołały najwięcej komentarzy.
Tak, analizujemy materiały, które wzbudziły najwięcej emocji, najwięcej Państwa głosów. Zobaczymy, co w tym tygodniu poruszyło Legniczan najbardziej. Przyglądamy się bliżej.
No to zaczynamy. Sprawa kryminalna, która odbiła się, sporym echem. Policja zatrzymała 29-letniego obywatela Ukrainy.
Tak, mężczyzna jest podejrzany o kradzież samochodu, konkretnie Volkswagena. I co gorsza, kierował nim będąc pod wpływem narkotyków.
A to nie wszystko, prawda? Bo zarzutów jest więcej.
No właśnie. Śledczy ustalili, że ten sam mężczyzna może być też odpowiedzialny za włamanie do garażu, skąd zniknęły elektronarzędzia.
Czyli kumulacja?
Dokładnie. A do tego dochodzi jeszcze podejrzenie o paserstwo innego pojazdu. Na szczęście policji udało się odzyskać tego skradzionego Volkswagena i część tych, powiedzmy, łupów z włamania.
A co mu za to grozi?
Nawet do 10 lat więzienia. To poważne zarzuty.
Jednak to, co wywołało chyba największą dyskusję pod artykułem na portalu LCA.pl, a było tam 18 komentarzy, to zastosowany środek zapobiegawczy.
Tak, chodzi o dozór policyjny. I właśnie w komentarzach pojawiły się, głosy zdziwienia, ale też obawy, czy podejrzany jako obcokrajowiec po prostu nie wyjedzie z kraju przed procesem.
Ludzie domagali się chyba bardziej zdecydowanych kroków, aresztu.
Takie głosy były, ale z drugiej strony pojawił się też inny, ważny wątek. Kilku czytelników podkreślało, że takie przypadki to jednak margines.
Że nie można oceniać całej społeczności przez pryzmat jednego człowieka.
Dokładnie, że nie można na tej podstawie oceniać wszystkich Ukraińców, którzy uczciwie pracują w Polsce. Padły nawet konkretne liczby. Powołano się na dane, że w 2024 roku Ukraińcy wpłacili do budżetu ponad 15 miliardów złotych.
A pomoc dla uchodźców kosztowała znacznie mniej, tak?
Około 3,5 miliarda. Oczywiście trzeba dodać, że te dane też były kwestionowane przez innych komentujących. Pojawiły się bardziej sceptyczne opinie na temat imigracji generalnie.
Czyli jak zwykle temat budzi emocje i różne punkty widzenia, a sprawa jest rozwojowa, jak podkreśla policja.
Tak jest.
No dobrze, to przejdźmy od spraw kryminalnych do zdarzenia, które było bardzo nietypowe i głośne. Ulica Kartuska. Aż 27 komentarzy.
Tak, chodzi o mężczyznę, który wypadł z okna mieszkania na drugim piętrze.
Co z nim?
Trafił do szpitala, a wstępne ustalenia policji wskazują, że tuż przed tym zdarzeniem w tym mieszkaniu mogło dojść do awantury, kłótni między partnerami.
A partnerka?
Co ciekawe, partnerka tego mężczyzny opuściła lokal jeszcze zanim przyjechały służby.
Sytuacja stała się jeszcze głośniejsza, gdy w sieci pojawiło się nagranie, prawda?
Tak, to nagranie krążyło. Widać na nim nagiego mężczyznę, który próbuje się utrzymać na gzymsie budynku. Dramatyczny widok.
I policja bada, co tam się właściwie stało. Próba samobójcza?
To jedna z hipotez. Ale są też inne. Niektórzy internauci, analizując ten film, sugerowali, że mężczyzna wyglądał, jakby próbował zejść niżej.
Czyli może ucieczka.
Może. Policja musi zbadać wszystkie okoliczności. Mężczyzna na pewno zostanie przesłuchany, jak tylko jego stan zdrowia, na to pozwoli.
A co pisali ludzie w komentarzach na LCA.pl? Domyślam się, że spekulacje.
Och. Cała lawina spekulacji. Co było przyczyną? Czy to przez kłótnię, czy coś innego? Niektórzy porównywali to do innych głośnych, podobnych zdarzeń w Polsce.
Pojawiły się też pewnie komentarze o samej dzielnicy, o Zakaczawiu.
Niestety tak, ten stereotyp wciąż gdzieś tam pokutuje. Ale co ciekawe, pojawił się też wątek bardziej pragmatyczny.
To znaczy?
Kwestia kosztów leczenia osób nieubezpieczonych, obciążenie systemu opieki zdrowotnej. Czyli jedno zdarzenie, a dotknęło kilku różnych, dość wrażliwych społecznie punktów.
Rzeczywiście. No dobrze, to teraz zajrzyjmy do Legnickiego Ratusza. Rada Miejska ma się wkrótce zająć projektem uchwały w sprawie wynagrodzenia prezydenta miasta, Macieja Kupaja. I to też temat, który wywołał dyskusję, 27 komentarzy na LCA.pl.
Warto podkreślić, że to pierwsza zmiana pensji prezydenta od listopada 2021 roku. Wtedy podwyżkę dostał poprzedni prezydent Tadeusz Krzakowski.
A jak ma wyglądać ta proponowana podwyżka?
Projekt zakłada podniesienie wynagrodzenia zasadniczego do 11 310 zł brutto. Do tego dodatek funkcyjny 3650 zł, no i jeszcze dodatek specjalny 30% sumy tych dwóch składników, plus oczywiście dodatek stażowy.
A ile to daje łącznie, procentowo?
Sumarycznie wychodzi podwyżka o około 5%.
Tylko 5%?
No, około 5%. W uzasadnieniu czytamy, że chodzi o dostosowanie pensji do rosnących kosztów życia i przepisów. Podkreślono też, że od ostatniej podwyżki w 2021 roku przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw wzrosło o, uwaga, około 45%.
Czyli 5% podwyżki dla prezydenta wobec 45% wzrostu średniej krajowej. Ciekawe zestawienie. A od kiedy ma obowiązywać ta nowa pensja?
Projekt zakłada, że wstecznie od 1 lipca 2025 roku.
Warto tu przypomnieć pewien kontekst polityczny, prawda? Bo w 2021 roku, kiedy głosowano podwyżkę dla prezydenta Krzakowskiego i diety dla radnych, To obecny prezydent Maciej Kupaj, wtedy radny.
Tak, on i troje innych radnych z jego późniejszego otoczenia, Jarosław Rabczenko, Aleksandra Krzeszewska, Arkadiusz Baranowski, głosowali przeciwko tamtym podwyżkom.
I ta informacja pewnie przewijała się w komentarzach na LCA.pl.
Oczywiście, dyskusja była naprawdę ożywiona i, co ciekawe, wielowątkowa. Część czytelników uznała te proponowane 5% za podwyżkę, no powiedzmy umiarkowaną, symboliczną wręcz, szczególnie w kontekście tych 45% wzrostu średniej krajowej. Argumentowano, że prezydent dużego miasta musi zarabiać adekwatnie do odpowiedzialności.
Ale na pewno były też głosy krytyczne.
Jasne, że były. Wielu komentujących krytykowało sam moment proponowania podwyżki.
Dlaczego?
Łączono to z informacjami o planach szukania oszczędności w miejskich jednostkach. Mówiło się nawet o możliwych zwolnieniach, na przykład w szkołach czy w MOPS-ie.
Czyli zarzuty o brak wrażliwości społecznej, hipokryzję.
Takie padały słowa, przypominając właśnie tamto głosowanie sprzed lat. Pytano też, czy szeregowi pracownicy Urzędu Miasta też mogą liczyć na jakieś podwyżki.
No i pewnie wątki czysto polityczne.
Jak zawsze przy takich tematach. Były komentarze wspierające prezydenta, były też krytykujące go z pozycji opozycji. To pokazuje, jak finanse publiczne, pensje na szczytach władzy rezonują wśród mieszkańców, zwłaszcza w kontekście ogólnej sytuacji i oszczędności gdzie indziej.
Zrozumiałe. Pozostajmy przy decyzjach władz miasta, które mają wpływ na codzienne życie. Zakończyły się konsultacje społeczne w sprawie nocnej prohibicji w Legnicy. Temat również komentowany, 19 wpisów pod artykułem na LCA.
Te konsultacje zainicjował prezydent Maciej Kupaj. Trwały 3 tygodnie, od końca września do 20 października. I wzięło w nich udział prawie 3900 osób, dokładnie 3888.
I czego dotyczyły? Mieszkańcy mogli wyrazić opinię na temat zakazu sprzedaży alkoholu w sklepach w godzinach nocnych między 22 a 6 rano. I jakie są wyniki?
Wyniki są, powiedziałbym, dość jednoznaczne. Zdecydowana większość, ponad 66% uczestników, opowiedziała się za wprowadzeniem takiego zakazu.
A ilu było przeciw?
Niecałe 33%, dokładnie 32,48%, a tylko 1% wstrzymał się od głosu. Co też ważne, pomysł popiera Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Czyli jest wyraźne poparcie społeczne.
Wygląda na to, że tak. Co ciekawe, te wyniki są zbieżne z wcześniejszą taką nieoficjalną sondą, którą przeprowadziliśmy na portalu LCA.pl.
Tam poparcie dla zakazu było jeszcze wyższe, bo aż 77%.
Więc co dalej? Będzie uchwała?
Wszystko na to wskazuje. Kolejnym krokiem będzie pewnie przygotowanie projektu uchwały, który trafi pod głosowanie Rady Miejskiej.
A co na to komentujący na LCA.pl? Też popierali?
W większości tak. Przeważały głosy aprobaty. Czytelnicy pisali, że liczą na poprawę bezpieczeństwa w nocy, na mniej hałasów, zakłócania porządku.
Ale pewnie były też jakieś wątpliwości.
Owszem, pojawiły się głosy sceptyczne. Niektórzy podnosili kwestię reprezentatywności tych konsultacji. Czy niespełna 4000 głosów w prawie 100-tysięcznym mieście to wystarczająco?
Dobre pytanie.
Inni z kolei wyrażali wątpliwości co do skuteczności samego zakazu. Argumentowali, że alkohol i tak będzie dostępny w barach, pubach, a prohibicja w sklepach może tylko napędzić rozwój melin, czyli nielegalnej sprzedaży.
Czyli prohibicja może nie rozwiązać problemu, tylko go przesunąć. Takie były obawy. Pojawiły się nawet sugestie, żeby zakaz był jeszcze bardziej restrykcyjny, na przykład już od 20. Widać więc, że choć sama idea ma wielu zwolenników, to jej praktyczna realizacja i skuteczność, budzą pewne pytania. Dobrze, to teraz przechodzimy do tematu, który chyba absolutnie zdominował dyskusję w minionym tygodniu na portalu LCA. Rekordowa liczba komentarzy, aż 51. Chodzi o sprawę krzyża w sali sesyjnej Rady Miejskiej Legnicy.
Tak, to temat, który wywołał ogromne emocje. Sprawę nagłośnili radni Prawa i Sprawiedliwości pani Joanna Śliwińska-Łokaj i pan Adam Wierzbicki.
O co dokładnie zaapelowali?
O przywrócenie krzyża. Twierdzą, że wisiał on w sali obrad od lat obok herbu miasta, a zniknął tuż przed sesją nadzwyczajną pod koniec sierpnia. I podobno informację, że krzyż nie wróci na ścianę, przekazano im nieformalnie.
Złożyli interpelację w tej sprawie?
Tak, złożyli formalną interpelację do prezydenta Macieja Kupaja i otrzymali odpowiedź. Prezydent powołał się na konstytucyjną zasadę neutralności światopoglądowej państwa i organów publicznych.
Czyli...
Czyli poinformował, że nie planuje ponownego zawieszenia krzyża w sali obrad Rady Miejskiej.
A czym argumentują radni PiS?
Porównują sytuację do innych instytucji, na przykład do Sejmu RP, gdzie krzyż wisi w sali plenarnej. Podkreślają też historyczne, kulturowe znaczenie tego symbolu w Polsce. Cytowali nawet słowa Jana Pawła II. Brońcie krzyża.
I zaapelowali do mieszkańców?
Tak, zaapelowali, by licznie przyszli na sesję Rady Miejskiej 27 października i wyrazili swój sprzeciw wobec tej decyzji prezydenta.
Można się było domyślić, że ten temat wywoła burzę w komentarzach na LCA.pl.
Oj tak, burzę i ogromną polaryzację. Komentarze były podzielone niemal, powiedziałbym, pół na pół.
Wielu czytelników zdecydowanie poparło decyzję prezydenta Kupaja.
Argumentując, że urząd to miejsce neutralne.
Dokładnie. Że Urząd Miasta reprezentuje wszystkich mieszkańców, niezależnie od ich wyznania czy światopoglądu, więc powinien być miejscem neutralnym. Że symbole religijne mają swoje miejsce w kościołach, a nie w urzędach. Niektórzy przytaczali też dane o spadającej religijności Polaków.
A druga strona?
Druga strona, równie liczna, broniła obecności krzyża. Powoływano się na wielowiekową tradycję chrześcijańską Polski, na kulturowe znaczenie krzyża, na fakt, że większość mieszkańców Legnicy deklaruje się jako katolicy.
Pewnie padły też oskarżenia o walkę z religią.
Tak, padały oskarżenia o walkę z religią i tradycją, ale też zarzuty o motywacje czysto polityczne. I to po obu stronach sporu. To pokazuje, jak głęboko ten temat symboli religijnych w przestrzeni publicznej dzieli społeczeństwo i jak łatwo staje się on, no cóż, areną politycznego starcia.
Warto dodać, że portal lca.pl w swoim artykule starał się przedstawić argumenty obu stron.
Tak, staraliśmy się o obiektywizm w relacji.
Wróćmy na chwilę do tematów policyjnych. Spore zainteresowanie, 21 komentarzy, wzbudziła też informacja o serii zatrzymań związanych z narkotykami.
Tak, legnicka policja poinformowała o, można powiedzieć, wzmożonych działaniach w tym zakresie. Tylko podczas jednego weekendu, piątek i sobota, zatrzymano aż 12 mężczyzn. W różnym wieku, od 20 do 55 lat.
A jakie były powody tych zatrzymań?
Różne. Część osób wpadła podczas kontroli drogowych, okazało się, że kierowali pod wpływem narkotyków. Inni zostali zatrzymani podczas rutynowych patroli w różnych częściach miasta, po prostu mieli przy sobie zabronione substancje.
Wszyscy usłyszeli zarzuty?
Tak. Przypomnijmy, za samo posiadanie narkotyków grozi do 3 lat więzienia, a za handel nimi nawet do 10 lat.
W artykule na LCA.pl pojawiło się też stwierdzenie, że problem narkotyków narasta, że to prawdziwa plaga.
Tak, autor tekstu użył takiego mocnego określenia, podkreślając regularne działania policji. Ale wyraził też pewną opinię, sugerując, że wymiar sprawiedliwości bywa może zbyt łagodny dla sprawców przestępstw narkotykowych. Użył takiego sformułowania, że sądy grożą paluszkiem, co jego zdaniem nie odstrasza.
I ta sugestia znalazła oddźwięk w komentarzach.
Owszem, niektórzy czytelnicy podzielali tę opinię o rzekomej pobłażliwości sądów. Co ciekawe, pojawiły się też pytania o narodowość zatrzymanych. To mogło być echem tej wcześniejszej dyskusji o zatrzymaniu obywatela Ukrainy.
Niestety pewnie pojawiły się też wpisy mniej merytoryczne.
Tak, były też wpisy obraźliwe, ale pojawiła się też dyskusja na temat ewentualnej legalizacji niektórych substancji. Jak widać, temat narkotyków budzi wiele różnych reakcji.
Kolejny temat, który też wywołał sporo kontrowersji i 23 komentarze, dotyczy zmian w funkcjonowaniu sklepików szkolnych.
Tak, chodzi o decyzję prezydenta Legnicy o ujednoliceniu stawek za wynajem powierzchni pod te sklepiki i też pod automaty z napojami.
Na czym polega to ujednolicenie?
Wprowadzono jednolite stawki czynszu. 300 zł miesięcznie w szkołach podstawowych i 500 zł w szkołach ponadpodstawowych, plus oczywiście opłaty za media. I co ważne, ta stawka ma być niezależna od wielkości sklepiku czy liczby uczniów w szkole.
Artykuł na LCA.pl sugerował, że to może być problematyczne.
Sygnalizowano potencjalne problemy, że takie sztywne, jednolite stawki mogą uderzyć w małych, lokalnych przedsiębiorców, którzy prowadzą często niewielkie sklepiki, a faworyzować mogą większe firmy sieciowe, które łatwiej sobie poradzą ze stałym kosztem. W tekście padła nawet nazwa dużej firmy jako potencjalnego beneficjenta.
Krytykowano też sposób komunikacji tej decyzji.
Tak, podobno decyzja miała być przekazana e-mailem od urzędniczki, a nie w formie oficjalnego zarządzenia, co też wzbudziło pewne uwagi.
A jak zareagowali czytelnicy w komentarzach?
Reakcje były podzielone. Pojawiła się grupa czytelników, która w zasadzie ucieszyła się z potencjalnych problemów sklepików.
Jak to?
Argumentowali, że w sklepikach sprzedawana jest często niezdrowa żywność, słodkie napoje i że za drugie śniadanie dzieci powinni odpowiadać rodzice, a nie sklepik szkolny.
Czyli zwolennicy likwidacji sklepików.
Można tak powiedzieć. Ale wielu komentujących stanęło w obronie ajentów tych sklepików. Często to małe rodzinne firmy. Wyrażano obawy, że nowe, wyższe stawki czynszu, zwłaszcza w mniejszych szkołach, mogą sprawić, że prowadzenie sklepiku stanie się po prostu nieopłacalne.
Co może prowadzić do ich zamknięcia i utraty miejsc pracy.
Dokładnie. Pojawiły się też pytania o samą wysokość tego czynszu. Czy 300 lub 500 zł miesięcznie to faktycznie tak dużo za możliwość prowadzenia działalności w szkole? Dyskusja była dość szeroka.
I podobno ten temat sklepików stał się pretekstem do poruszenia innej kwestii związanej z oświatą.
Tak, co ciekawe, w komentarzach pojawił się wątek planowanej centralizacji obsługi księgowej i kadrowej szkół w ramach zespołu obsługi jednostek oświatowych, czyli ZOJO. Ta informacja też wzbudziła niepokój części komentujących.
Obawiają się redukcji etatów w administracji szkolnej.
Prawdopodobnie. Wygląda na to, że różne działania oszczędnościowe i reorganizacyjne w legnickiej oświacie budzą naprawdę spore emocje.
Przenieśmy się teraz do świata kultury, chociaż, jak się zaraz okaże, z mocnym tłem politycznym. 31 komentarzy zebrał artykuł dotyczący wystąpienia Jacka Głomba.
Tak, chodzi o wystąpienie wieloletniego dyrektora Legnickiego Teatru Modrzejewskiej Jacka Głomba podczas gali Civi Honorario.
Przypomnijmy, to była uroczysta sesja Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, która odbyła się w Legnicy.
I wtedy tytuły honorowego obywatela Dolnego Śląska odebrali pisarz Stanisław Srokowski i właśnie Jacek Głomb.
Obie postaci niezwykle zasłużone dla kultury regionu, to trzeba podkreślić.
Jednak artykuł na portalu LCA.pl skupił się nie tyle na samym wyróżnieniu, co na krytycznej ocenie przemówienia Jacka Głomba. Co mu zarzucono?
Autor tekstu zarzucił dyrektorowi, że wykorzystał tę uroczystą chwilę do, powiedzmy, osobistych politycznych rozliczeń. Według relacji portalu Głomb miał wymienić z nazwiska radnych PiS, którzy głosowali przeciw przyznaniu mu tego tytułu.
I to nie wszystko.
Miał też przypomnieć nazwisko radnego, który wiele, wiele lat temu głosował przeciw niemu w konkursie na dyrektora teatru. Autor artykułu skontrastował to z postawą Stanisława Srokowskiego, który odebrał nagrodę bez takich odniesień politycznych.
Jaka była reakcja pod artykułem? Spodziewam się, że gorąca.
Bardzo gorąca. Natychmiastowa. Większość z tych 31 komentarzy była niezwykle emocjonalna. Wielu czytelników bardzo ostro skrytykowało autora artykułu i portal LCA.pl.
Zarzucając stronniczość.
Tak, stronniczość, a nawet padło określenie pisowska nienawiść do Jacka Głomba. Podkreślano jego ogromne zasługi dla teatru, jego odwagę cywilną, prodemokratyczne zaangażowanie. Broniono prawa dyrektora do przypomnienia, kto i dlaczego ich zdaniem z pobudek czysto politycznych głosował przeciwko niemu.
Ale czy pojawiły się też głosy popierające krytyczną wymowę artykułu?
Tak, pojawiły się również takie głosy. Komentujący zarzucali Jackowi Głombowi brak klasy, niepotrzebne mieszanie kultury z bieżącą polityką, okazywanie jakichś personalnych animozji. Były też bardziej ogólne uwagi na temat politycznego zaangażowania Legnickiego Teatru.
Czyli widać, jak bardzo postać Jacka Głomba polaryzuje lokalną społeczność?
Niezwykle. I jak trudno oddzielić jego działalność artystyczną od tej publicystycznej czy politycznej. Artykuł na LCA.pl, przedstawiając określaną krytyczną perspektywę, wywołał bardzo silną reakcję obronną ze strony zwolenników dyrektora.
Na chwilę przenieśmy się na scenę czysto partyjną. 17 komentarzy pojawiło się pod informacją o spotkaniu działaczy partii Razem w Legnicy.
Tak, w mieście odbyło się walne zebranie okręgu legnicko-jeleniogórskiego tej partii. Omawiano plany rozwoju struktur przed wyborami w 2027 roku, a także bieżące działania lokalne. Powołano też nowe koło terenowe, które obejmuje Zagłębie Miedziowe.
W spotkaniu brał udział poseł Maciej Konieczny.
Tak. Był obecny i potwierdził dążenie partii Razem do samodzielnego startu w najbliższych wyborach. A lokalnie działacze Razem angażują się na przykład w obronę krainy wygasłych wulkanów przed planami budowy kopalni.
Protestują też przeciwko likwidacji Młodzieżowego Centrum Kultury w Legnicy.
Dokładnie.
Partia planuje też otwarcie swojego biura w Jeleniej Górze.
Cytowani w artykule działacze krytykowali obecny rząd.
Tak, Zuzanna Królak, Zuzanna Saniuk, Sławomir Gadek nie szczędzi jej krytyki rządowi Donalda Tuska, zarzucając mu niespełnienie obietnic wyborczych. Podkreślali prospołeczną i wolnościową wizję swojej partii. Zwrócono też uwagę na rosnącą rolę Adriana Zandberga i dążenie ugrupowania do budowania własnej tożsamości po opuszczeniu klubu parlamentarnego Lewicy.
A jak wyglądały komentarze pod tym artykułem? Domyślam się, że głównie krytyka.
No, były dość przewidywalne. Pojawiły się głosy mocno krytyczne wobec partii Razem, padały określenia typu lewactwo, komuna. Wyrażano sceptycyzm co do szans wyborczych tego ugrupowania.
Były jakieś ciekawsze wątki?
Może próby porównywania programu Razem do programów innych partii, jak PiS czy Koalicja Obywatelska. No i oczywiście standardowe przepychanki słowne między zwolennikami różnych opcji politycznych. Nic nowego pod słońcem. I na koniec został nam jeszcze jeden temat, który również wywołał spore zainteresowanie. 32 komentarze. Dotyczy listu otwartego jednego z mieszkańców w sprawie budowy schronu w Legnicy.
Chodzi o list pana Krzysztofa Płocharza do prezydenta Macieja Kupaja, tak?
Dokładnie. Autor tego listu odnosi się do planów budowy podziemnego schronu przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej, czyli w miejscu, gdzie obecnie znajduje się targowisko.
I co proponuje autor listu?
Pan Płocharz zasugerował, że lepszą albo przynajmniej dodatkową lokalizacją dla takiego schronu byłby teren przy dworcu PKP.
Dlaczego akurat tam?
Argumentował to strategicznym położeniem tego miejsca. Węzeł komunikacyjny, potencjalne centrum ewakuacji w razie jakiegoś konfliktu. Wyraził jednocześnie żal, że przetarg na budowę centrum przesiadkowego w tej okolicy został już rozstrzygnięty, co oczywiście komplikuje sprawę.
Zaproponował coś jeszcze?
Tak, zaproponował też, by miasto rozważyło budowę studni głębinowych, wierconych, jako takie awaryjne źródło wody na wypadek kryzysu czy wojny.
I ta propozycja pana Płocharza spotkała się z odzewem w komentarzach na LCA.pl.
Z bardzo żywym odzewem. Wielu czytelników odniosło się do tego pomysłu lokalizacji schronu przy dworcu. Wskazywano jednak na dwie główne przeszkody.
Jakie?
Po pierwsze, ten wspomniany już rozstrzygnięty przetarg na centrum przesiadkowe. A po drugie, fakt, o którym informował już wcześniej prezydent, że jest to teren zalewowy, bliskość Kaczawy.
Co czyni go ryzykownym dla budowy podziemnych konstrukcji,
Dokładnie. Dlatego większość komentujących wydawała się jednak popierać tę pierwotną lokalizację przy ulicy Curie Skłodowskiej. Co ciekawe, często łączono to z nadzieją na likwidację tego obecnego targowiska.
które wielu osobom się nie podoba.
Tak, wielu uważa je za prowizoryczne, psujące estetykę miejsca.
Pojawiły się też inne sugestie, na przykład adaptacji istniejących już obiektów przy dworcu Starego, nieużywanego schronu albo przejścia podziemnego.
Czyli temat schronów i bezpieczeństwa jest żywy.
Bardzo żywy. Dyskusja dotknęła też tej ważnej kwestii zaopatrzenia w wodę w sytuacjach kryzysowych. I ten ostatni temat zamyka nasz przegląd najgorętszych dyskusji minionego tygodnia na portalu LCA.pl.
Rzeczywiście wachlarz tematów był bardzo szeroki. Od spraw kryminalnych przez politykę lokalną, ważne kwestie społeczne, aż po kulturę i bezpieczeństwo.
To był skrót najważniejszych wydarzeń i dyskusji, które poruszyły Legnicę w ostatnim czasie.
Zachęcamy do regularnego obserwowania portalu LCA.pl oraz oczywiście do aktywnego udziału w dyskusjach pod naszymi tekstami. Państwa komentarze i opinie są naprawdę ważnym głosem w lokalnej debacie.
Tak, to cenny element życia naszej społeczności. Dziękujemy za uwagę.
Do usłyszenia.